Avery, chodź, idziemy na trening. Idę. Dziś nauczę cię przemieszczać się między wymiarami. No, także najpierw bliskie wymiary, żebyś nie umarła ze zmęczenia. Podczas używania czarów nie czujesz, ile many zużywasz, czyli energii życiowej. Więc nie przesadź, bo umrzesz. Okej. Na początek wyciągnij przed siebie ręce, abyś się nie przewróciła. Poczuj bicie serca i wyobraź sobie drzewo. Wielki, potężny dąb, silny, nieugięty. Wypowiedz zaklęcie. Jakie? Cholera, wszystko szlag trafił, miałaś być cicho. No, sorry. Okej, to w takim razie nauczę cię rozmawiać w myślach. Ale wtedy ty będziesz mógł słyszeć moje myśli? Tak. To nie chcę. Nie martw się, czytam w nich, odkąd się poznaliśmy. Super. Więc tak po prostu porozmawiamy? Nie jesteś kimś do rozmów. To prawda, nie cierpię rozmawiać. Jezu, boli mnie głowa. To pierwsze objawy. Z czasem będziesz coraz silniejsza, a to będzie błahostka. Jak oddychanie. Dlaczego mnie nienawidzisz? Koniec na dziś. Wracamy. Są wieści od Tenor? Nie, i nie mogę jej namierzyć. No to jesteśmy bezradni. Napijesz się? Tylko coś mocniejszego. Wiesz, że uważam, że jesteś idiotą, nie mówiąc Avery prawdy. No ale to jest zbyt silny ziom, jak jej powiem, to będzie śmiertelna. No, Boże, chyba przesadziliśmy. Chodź, pójdziemy na dach pośpiewać. Że stary, ja się prędzej powieszę, niż bym ci odmówił. Idziemy. Nareszcie odpoczynek. Dlaczego wyszłaś bez pytania? Myślałam, że jesteście pijani. Po piciu bierzemy specyfik, po którym wylatuje zwyczajnie z nas alkohol. Ciekawe. Następnym razem masz nam mówić, kiedy wychodzisz. A może ja chciałam uciec? Myślałam, że nam ufasz.
Nie mogę ufać wam, jeżeli wy nie ufacie mnie. Od tej chwili chcę wiedzieć wszystko. Nie tak hop do przodu, to ja tu wydaję rozkazy. No to jak mam wam ufać? No to nie ufaj mnie. Ufaj Tenar, Calebowi, Ellen, Atonowi. No ale ja chcę ufać tobie. No to ufaj lub nie, mam to w dupie, wracamy.
Urgamensus e consensu gentium e silento.
Dźwięk. Argumensos e consensu gentium e silento. Spokojnie. Twój przyjaciel też tutaj jest. Co? Jaki przyjaciel? Podążaj za mną. Ej, halo, ale ja zadałam pytanie. To tutaj. Cieszę się, że mogłam pomóc. Drake? Avery? No a do jasnej kto? Cieszę się, że przeżyłaś. Podać coś dla panienki? Nie, dziękuję. Jak tak, to tak. Co to jest za miejsce? To wymiar najbliższy naszemu. Aha. Przychodzę tu, żeby odpocząć, odetchnąć. Cokolwiek. Dlaczego mnie nienawidzisz? Wracamy. Jak się tu znalazłeś? Za dużo pytań, wracamy. Wiem, że zabrałeś Awery na pomoc, ale Aton gada po pijaku. Spokojnie, chciałam się tylko zapytać, czy ją kochasz. Nie, Ellen, to było dla jej dobra. Wybacz mi. Nie muszę, bo nie jestem zła. Co do? Za dużo na raz. Żyję. Stary, trzeba pomóc Tenar. Chodź. Powinniśmy zamknąć ją w tej klatce, która znajduje się w piwnicy i jest obłożona znakami, więc raczej nie wyjdzie. No dobra, to ja biorę Caleba i idziemy po klatkę, a ty zanieś ją do waszego pokoju. Co? Dlaczego naszego? A widzisz gdzieś indziej tu miejsce? No dobra. A tak właściwie to co to jest? No, zamykając portal, rzuciła się na mnie i podczas walki zerwała mi taki łańcuch z szyi, a ta momentalnie upadła. Po pierwsze, to nie jest odpowiedź na moje pytanie, a po drugie, dla kogokolwiek pracuje, wyśledzą ją. Nie, rzuciłam zaklęcie płachty, więc na pewno nie wyśledzą jej ani nikogo z nas. Dlaczego od razu jej nie zabiłaś? Ponieważ stwierdziłam, że ją przesłuchamy, a propos, bardzo dobrze czaruje. Tak w ogóle to wiem, że ona nie jest z naszego wymiaru, ale ja nigdy o takich nie słyszałem. Ty, a co z jej rogiem? Rąbałam go.
Jak ja się martwiłam. Wiem, przepraszam. Nie ma za co. Najważniejsze, że jesteś zdrowa. Kurde, nie chcę spać w pokoju z tym wybrykiem natury. Zawsze możesz spać z Calebem. Nie, on ostatnio jest jakiś dziwny. Nie wiem, nie zauważyłam. Tak, zjeżdżając z tematu, to masz chłopaka? Hmm? Nie, ja nie potrzebuję takiej miłości. Kłamstwo, każdy pragnie miłości. Nie, ja nie potrzebuję. Chodź, może poszukamy tych run w piwnicy, co się zagubiły. Pójdę z tobą, ale będę pamiętać pytanie. Nie, nie. Co jej jest? Avery, obudź się. To rzadki przypadek, ale przez brak many ma teraz sny na jawie. Ona cierpi. Gejron, Gejron. Nie, Gejron, nie. Gejron. Musimy jej pomóc. Wiesz, że nie możesz się do niej zbliżać. Wyjdź już. Avery, wszystko będzie dobrze. Uspokój się. Gejron, kocham cię. O, to ty, Caleb. Dzięki. Kto to Gejron? Nikt. Serio? Tak, dziękuję bardzo za pomoc, ale chcę teraz odpocząć. Tak, pewnie. Dobranoc.